Obóz, na którym teraz się znajdujemy, nakierowany na pływanie. Szkolimy kilku zawodników, którzy na co dzień uprawiają wyczynowo sport pływacki, ale mamy również bardzo dużą grupę dzieciaków, które zaczynają, które dopiero się uczą. Poza treningiem pływackim prowadzimy zajęcia na lądzie, wzmacnianie całego ciała, wzmacnianie tężyzny fizycznej. Jak widać za moimi plecami gry i zabawy, takie, żeby dzieciaczki trochę się zintegrowały, żeby ruszyły się, odeszły od te telefonów, telewizorów, komputerów.
Ja pływam wyczynowo i dla mnie to jest rozpoczęcie sezonu tutaj i moim zdaniem jest bardzo fajnie, bo dzięki chodzeniu w górach e, możemy sobie wzmocnić nogi, możemy się rozgrzać. Takie rozpoczęcie sezonu to jest naprawdę super e, opcja.
Na obozie znalazłem się dzięki mamie, ona mi e, o nim opowiedziała. E, na początek nie chciałem jechać, ale szczerze żałowałbym, jakbym nie pojechał. Jest bardzo fajnie, najbardziej lubię pływanie na plecach. Pięć lat nie miałem treningów. E, dopiero jak teraz zacząłem trenować, to mi nawet dobrze idzie.
Ogólnie to na treningach poprawiliśmy też y, czas pływania i jak spędzamy dużo czasu na y, świeżym powietrzu, to jest takie poczucie jakby, jak, jakby jest moc w nas.
Obóz, na którym teraz jesteśmy, jest finansowany ze środków Fundacji Lotto i Ministerstwa Sportu i Turystyki. Dzięki środkom, które pozyskujemy z fundacji, myślę, że dla wielu dzieciaków jest to jedyna szansa na to, żeby wyjechać.
Część uczestników naszego obozu to dzieci ze szkoły, w której pracujemy. Dzieci, które nie należą do klas sportowych, ze sportem generalnie na co dzień nie mają wiele do czynienia. Tutaj od pierwszego dnia próbowaliśmy ich zaktywizować z grupą, tak żeby wprowadzić niejako taką drobną rywalizację. Wprowadziliśmy taką zasadę, że na obozie nie ma telefonów komórkowych. Telefony komórkowe dzieci dostają tylko na godzinę, wieczorem, żeby porozmawiać z rodzicami, opowiedzieć e, przebieg dnia. Każdy z nas chce wygrywać, tak? Więc e, te dzieci, które wcześniej gdzieś tam nie uczestniczyły w tym życiu sportowym, tutaj w, w momencie, kiedy zostały wprowadzone w takie życie sportowe, zawodnicze, bardzo fajnie się nam e, zaktywizowały.